Mówią, że lepiej późno niż wcale. Kto by powiedział, 19. edycja zlotu Harmonia Kosmosu, zlotu wolnych ludzi, a do tej pory jakże rozwijająca się i niesamowita impreza nie miała swojej strony internetowej. Ale jak to powiedziałem, lepiej późno niż wcale. Razem z Ają Iskrą chcieliśmy wam powiedzieć, że... Aju, witaj serdecznie jeszcze raz. <laughs> Że mamy stronę internetową, tak?
Cześć. Witaj. Oj tak, w końcu.
W końcu. Zaczynamy od harmoniakosmosu.pl. Pokazujemy wam tutaj jakby, to oczywiście są pierwsze takie kontury, to nie znaczy, że ta strona jest pełna, że tam nie będzie zmian, że tam jest mnóstwo rzeczy do zrobienia. Ale te najważniejsze informacje są. Czyli na przykład to, co przez, nie wiem, ponad godzinę, czy prawie godzinę żeśmy omawiali przed chwileczką w audycji, Aju, czyli to, co te najbardziej tutaj się napracowałaś, czyli program. Jak klikniemy program, zobaczymy tutaj, to mamy w tej chwili też już poukładane, tak? Czwartek, piątek, sobota.
Tak, mam już dniami, dniami poukładane, tak pięknie.
Będzie wam poręczniej to oglądać, prawda? Tak samo jak jeśli jest tutaj taka zakładka bilety, prawda? I wszystkie informacje, jakie tutaj mamy, są rozpisane i tak dalej. Zresztą będziemy robić jakieś osobne audycje, jeszcze trzeba wszystko to wam to wypowiedzieć a propos tego, tych biletów. Jest też mapka.
Oj tak, którą Ania zrobiła, tak, też, ale
No właśnie, powiedz parę zdań o tej mapce, Ani, bo ona jest taka właśnie, taka, wiesz, taka plastyczna, taka fajka, przyjazna.
tak, przyjazna dla użytkownika, tak. Ania się troszeczkę napracowała. Tutaj Eugeniusz też robi mapkę googlowską, też będzie zamieszczona.
Mhm. Taką satelitarne zdjęcie, prawda? To na pewno tak przedstawię.
Tak, tak, ale mapka Ani właśnie też zrobiła, robi swoje bardzo ładnie, dlatego że można wtedy o wiele ładniej przedstawić Wam te sceny, które są takie planetarne pięknie.
Mhm. Mhm. Tak.
I Jowisz, i Neptun, i Ziemia, i Merkury, i Wenus. Więc jak najbardziej ta plastyka tutaj się przydaje. <laughs> Ani talent.
Niedługo, tak? Wiesz, tak sobie myślę, że tutaj też na terenie imprez zrobiłem taką serię zdjęć na wyjazd, jak byłem ostatnio, we wtorek wyjeżdżałem stamtąd. Także część z tych zdjęć też macie już na stronie, łącznie z tym ufolutkiem, prawda? I też tymi obrazkami kwiatu życia. Natomiast tak pomyślałem, że ta mapka jedna i druga to może w przyszłości to będą się odbywały jakieś zajęcia dla, wiesz, studentów astronomii po prostu. Bo oni nie mają żadnej wiedzy na temat, powiedzmy, cywilizacji pozaziemskich, kultur pozaziemskich. Nie wiedzą, nie przyjmują do wiadomości, że są Arturianie, Plejadianie.
Dokładnie.
Tak. Może się, wiesz, może ulica Galaktyczna się przyjmie, że to jest obwodnica, tak?
Tak. <laughs> To akurat to galaktyczna to jest z oficjalnej nomenklatury, prawda, z astronomii, więc to nie jest tak, że my wojujemy z astronomią. Wręcz przeciwnie, są ulice takie, jak i też nazwy przecież planet, no to nauka przecież je nazwała. Chociaż ma tradycję, to przed nauką już było nazwane. Także to wszystko jest zmiksowane i to będzie miejsce do edukacji kosmiczno-ekologicznej przyszłości. A wiesz co, może tutaj zbudujemy tą piramidę, to centrum ekologiczne, które jeszcze w poprzednim odcinku, co mówiłem o wystawie, żeby kiedyś zbudować tego projekt.
Projekt.
Kto wie, tam jest 80 hektarów, muszę się dogadać z właścicielem. Kto wie.
No, miejsce jest.
Miejsce jest.
Miejsca jest dużo i fajnie energetycznie też.
Tam za płotem by było. Mhm.
Naprawdę fajnie. No i oczywiście jako Torzym Gwiezdna Góra, tak? 4
Niesamowity zbieg okoliczności. Zbieg, nie ma oczywiście zbieg okoliczności. Ale popatrz, tutaj mamy tak, Dziecięca Dolinka, to będą parking, infrastruktura sanitarna, plac targowy, kemping i leśna jadalnia. A chcę wam powiedzieć, że przed wyjazdem stamtąd, dokończę jak teraz wrócę, bo Waldek nawiózł tam ładnego piasku, więc ten piasek został przeze mnie troszeczkę już tak lekko rozrzucony, nie wszystko, czeka na dalszą robotę. Ewentualnie na wolontariuszy, którzy by przyjechali po południu w sobotę tą, albo w niedzielę, albo w poniedziałek, bo tam będę cały dzień i pomogli mi. I do tego jeszcze tam ma być do tej dziecięcej dolinki wrzucone siano.
snopki, tak.
Głupia sprawa, jak ja tam, wiesz co, nie ukrywam, żebym się tam sam zanurzył.
<laughs> Pobawił.
<laughs> Pobawił. Się okaże, że w dziecięcej jakby...
Z tymi osobkami.
A ty wiesz, jak będzie ciepło, że niektórzy uznają, że chcą tam spać i co my z tym zrobimy? Jak to się zakopie w to siano?
No na sianie, słuchaj, spanie na sianie, rewelacja.
No. To jest marzenie moje, ja już kilkadziesiąt lat jak nie spałem na sianie, nie mogę się doczekać.
No ja też kilkadziesiąt lat, jak nie spałam na sianie.
No. Mamy okazję. <laughs> Takich będzie chętnych dużo, to dobrze wiesz. Taka mama komuna się zrobi, będą spać.
Oj tak, oj tak.
Więc będziemy wam to potem wszystko jeszcze dokładnie rozkminiać, jeśli chodzi o też zdjęcia, teraz porobię. Poza tym szykujemy z tego drona, tutaj Kamil ściągnął to i będziemy robić taki porządny reportaż wizualny, jak z drona widać większość tych wszystkich rzeczy, które tam są. No i też widzimy na tej właśnie stronie, że są powiedzmy takie linki do tych audycji, które nadaliśmy. I ta dzisiejsza też, nie wiem czy już jutro będzie znowuż włożona też tutaj, prawda? Tak.
Na stronie mówisz, tak?
Tak, tak, tak. No i też ciekawa tutaj, bo konsultowaliśmy to razem, że w czwartek, piątek, sobota, niedziela są po prostu, wiesz, wśród gości są wymienione niektóre nazwiska, prawda? Jeśli chodzi o różne sceny.
Tak. Tak, tak, taki skrót, chociaż to też jeszcze będzie poprawiane. Pamiętajcie, kochani, że tam jeszcze kilka rzeczy będzie poprawianych, ale najważniejsze, że już strona jest, żebyście wiedzieli, gdzie to się odbywa, jak to wygląda, jaka tam cudowna atmosfera <laughs> i wszystkie takie praktyczne wskazówki.
Mhm. Tak. To co zachęcamy jeszcze raz, nie będziemy przedłużać, bo musicie sobie tę stronę pooglądać, czyli harmoniakosmosu.pl.
Zapraszamy Was tam do przeglądania informacji, będą systematycznie tutaj wkładane i szykujemy się.
Oj tak.
Następna relacja to z poniedzieli będziemy prawdopodobnie się znowu łączyć, bo będzie troszkę nowych wiadomości.
A jeszcze coś, Januszu, jeszcze coś zapomnieliśmy powiedzieć.
Mów. Mów, masz czas.
Tak, raz przypominamy. Janusz w ten weekend będzie na miejscu, więc wolontariusze, którzy by byli chętni, żeby mu pomagać w sobotę, w niedzielę, to bardzo, bardzo zapraszamy.
Mhm. No właśnie. Chętnie.
Ale komary. Jeszcze to mieliśmy.
Komary, komary. Bierzcie ze sobą maksymalnie różne rzeczy naturalne, nie?
Czyli tak, Palo Santo, lawendę, olejek z lawendy.
Aha, no właśnie. Dobrze o tym mówisz.
Wszystko, co tam macie, te drewienka Palo Santo, czy sam olejek Palo Santo, to też dobrze, dobrze.
Jakby ktoś podpowiedział, jeśli chodzi o Palo Santo, gdzie kupić taką no, maksymalnie hurtową, żeby cena była jakaś, wiadomo, inna.
Hurtową ilość, tak.
To postaramy się jako... Ja to mam taki, wiesz, kupiłem sobie tutaj taki olejek, też napisany jest przeciwko komarom, wiesz?
<laughs> Przeciwko komarom w biurze NTV.
Wiesz, że bez komarów.
<laughs>
A ładnie pachnie, wiesz?
No i dlatego.
Naprawdę przyjemnie. Tego nie czujecie. To nieprzyjemnie. Ale z tym, jakby ktoś was mógł nam zaoferować po dobrej cenie, czyli po niskiej cenie, to kupimy tego sporo, bo będziemy starali się to w takim razie gdzieś tam, wiadomo o co chodzi, tam jest woda, więc byśmy mogli to Palo Santo palić na tych, wiesz, takich miejscach, gdzie jest bezpiecznie.
Tak, Palo Santo to trzeba właśnie się okadzać, fajnie tak drewienkiem się okadzać i to naprawdę świetnie działa, bo to działa w dżungli.
Palo Santo. No właśnie.
Ja tego używałam w Ekwadorze, tam w Peru i naprawdę to super działa.
Mhm. A wiesz, mam taki pomysł, wiesz, jeżeli można, taka kreacja to jest nasza codzienność tutaj, szczególnie przy tej imprezie, że przykładowo mamy te kupionych, mam nadzieję, że doszło już do Torzymia 100 tych bambusowych tutaj, o to, aha, Rysiek to przyniósł, bo to będzie stoisko w ogóle naszego kolegi z Pawła, prawda?
Super.
Hydrolat lawendowy. Swoją drogą mamy otrzymać od kolegi właśnie takie i kupić też jakąś ilość większą lawendowy, tak? Ale teraz pomyślałem, wiesz, tak, żebyśmy mogli to pomyśleć tak, jak to technicznie. Będziemy mieli na przykład wbity w ziemię powiedzmy bambus, one będą cienkie, 13 mm mają te kupione bambusy, więc one powinny być giętkie. Na szczycie tego bambusa po prostu trzeba odpowiednio tam zabezpieczyć i przywiązać to właśnie palisanto, tak?
Mhm. Palo Santo.
Palisanto, tak? Następnie je po prostu no, zapalić, tak? To może być w wodzie wbite tak, żeby to już było całkiem bezpiecznie. I nawet dać taki coś w rodzaju chorągiewkę albo taki mały żagiel, tylko po to. Dobrze, no to nie problem mały żagiel, żeby wiesz,
Tak, tak, tak.
żeby to kołysało, wiesz. I on będzie kołysał, bo to musi być wiatr, żeby ten się paliło, bo wiadomo. I taki kołyszący się, wiesz, kto wie, czy ten pomysł się, ja go sprawdzę teraz, jak pojadę. Zaskoczę cię, <laughs> że to się uda.
To sprawdź, chociaż pamiętajcie, że to trzeba się okadzić, czyli ten dym musi ci osmalić ciało.
Blisko, wiem, no.
Musi ci osmalić ciało. I ja wam powiem, że ja byłam bardzo zdziwiona, bo raz Przy plaży, pierwszy raz właśnie się z tym spotkałam, przy plaży w takiej kawiarence siedziałam i tam było palone Palo Santo w takich metalowych miseczkach i ono po prostu się tam kadziło. I w tą noc w ogóle żaden komar mnie nie udziabał.
Niesamowite.
A następnej nocy po prostu człowiek się wybrał na spacer po plaży, zamiast siedzieć w kawiarence, no bo wiadomo, spacery cudowniejsze, tak? I słuchajcie, i tak pożarta przez komary. <laughs> I dopiero sobie skojarzyłam, że Boże, tam się siedziało w tej kawiarence i było cały czas się oczadzanym tak naprawdę, okadzanym tym dymem i to jest tak nie...
Tak. Musimy to pogodzić, bo z jednej strony mamy przepisy przeciwpożarowe, które tam zabraniają używania ognia poza miejscem wyznaczonym, a z drugiej strony musimy tak to zrobić, żeby to działało. No sama lawenda tutaj to, ten hydrolat, to jest też jakaś szansa, prawda? Zobaczymy. To jest sprytne.
Dokładnie, dokładnie. Zresztą olejki różnego rodzaju też jak najbardziej.
Załatwiajcie na własną rękę, zabezpieczajcie się od tej strony i pamiętajcie, to jest impreza w plenerze. Wprawdzie będzie troszkę tych snopków siana, póki co jeszcze nie przyjechały. Mój przyjaciel z czasów studenckich to załatwia. Natomiast własne kocyki, własne materace, tak, własne jakieś takie karimaty, czy jakieś takie krzesełka składane, no wszystko, co może być przeciwsłoneczne, nawet przeciwdeszczowo zabezpieczcie się, bo strzeżonego Pan Bóg strzeże.
Karimaty. Albo parasole składane, tak. Przeciwsłoneczne. Tak. <laughs>
Jejku kochany. Dobra, ja już tam...
O, będzie cudnie, będzie cudnie.
Ja tam już jutro jadę. Zrobię wam live'a stamtąd. Nie martwcie się, przynajmniej to będzie.
Bardzo dobrze.
Także harmoniakosmosu.pl to strona internetowa po kilkunastu latach, od kiedy powinna być, wreszcie się doczekaliśmy. Zaglądajcie, będzie tam coraz więcej różnych rzeczy i cały czas po prostu jesteśmy myślami i sercem już na Zagrodzie Damiana od 23 czerwca do 26. Przypominamy, od czwartku do niedzieli Torzym, to jest tam przed Słubicami. 2 kilometry polną drogą, ale wystarczająco szeroką, żeby dojechać, w razie czego pamiętajcie, aha, jeszcze jest temat, miał kursować taki bus, który by woził ludzi, którzy przyjadą pociągiem do Torzymia i musimy tutaj jeszcze pogadać, przypomnieć się naszemu gospodarzowi.
Dokładnie.
Aju, jeszcze raz bardzo dziękuję.
Również dziękujemy, zapraszam.
Zapraszam, dziękuję bardzo. Wspaniali widzowie i goście NTV. Nasz projekt funkcjonuje prawie 10 lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół NTV.